To nie jest moja główna biblioteczka. Z mgły zrodzony Brandona Sandersona. Luthadel, czyli miasto, w którym ludzie podzieleni są na dwie klasy. Arystokrację, czyli wysoko urodzonych, i ska, ludzi niewolników. Historia opowiada o nastolatce o imieniu Vin, która właśnie należy do ska i w pewnym momencie jej życia poznaje Kelsiera. Kelsier jest to człowiek, który od wielu lat walczy z władcą ostatniego imperium, czyli ostatnim imperatorem, i dowiaduje się od niego, że posiada niesamowite zdolności, niesamowite moce. O tym powiem jeszcze później, ale jakby głównym celem książki jest to, że Kelsier, Vin razem z innymi ludźmi chcą obalić ostatniego imperatora, który źle traktuje ska, a dobrze traktuje arystokrację. A więc o co tu tak naprawdę chodzi? To jest Brandon Sanderson, czyli człowiek, którego głównym, najlepszym w twórczości elementem nie do końca jest fabuła, mimo że jest bardzo dobra, ale coś, z czego on jest znany, to są systemy magii. Tutaj magią trudno to tak nazwać, są to bardziej zdolności, czyli alomancja. Alomancja polega na tym, że alomanci to są mgliści lub zrodzeni z mgły, tak jak jest w tytule. Mgliści to są osoby, które są w stanie po połknięciu konkretnego metalu spalić go w żołądku i dzięki temu uzyskać jakieś moce, w zależności od tego oczywiście metalu. Mgliści mogą spalać tylko jeden metal, a tytułowi z mgły zrodzeni mogą spalać wszystkie. Metali jest na początku 8, ale tutaj nie będę zdradzał, dzieje się potem coś dalej, co jest według mnie naprawdę bardzo ciekawe. I tak naprawdę na alomancji opiera się cała fabuła, cała rozrywka, jaką się czerpie z książki, ponieważ wydaje mi się, że to jest naprawdę oryginalny, oryginalny system zdolności, system magii i właśnie dzięki alomancji cała książka jest naprawdę taka fajna. Dobrze wykreowani są tu też bohaterowie, ponieważ przynajmniej mi bardzo łatwo było się do nich przywiązać, szczególnie do tytułowej dwójki, czyli Vin i Kelsiera. Co do samej fabuły, chciałbym tutaj zaznaczyć jedną rzecz, co z tego co widzę po innych książkach jest charakterystyczne dla Brandona Sandersona. Fabuła nie rozwija się od razu. Trzeba przebrnąć przez te 50, załóżmy, początkowych stron, kiedy dopiero zaczniemy rozumieć, o co chodzi, wkręcić się w klimat fabuły. Ciekawym elementem są tu również notatki, które znajdują się przed każdym rozdziałem i kiedy zaczynamy czytać książkę, nie mamy w ogóle pojęcia, o co w nich chodzi, a w miarę poznawania fabuły rozumiemy, kto napisał te słowa i do czego się one odnoszą. Daje to według mnie naprawdę ciekawy efekt. Sandersonowi przy tej książce zarzuca się schematyczność i ja niestety muszę się tu zgodzić, ponieważ jest tutaj prosty schemat ludzi, którzy chcą obalić władzę, tylko dla mnie całym smaczkiem Sandersona jest to, że on te proste schematy Pokazuje dość w nowy sposób, poprzez kreację bohaterów, świata, no i oczywiście systemu magicznego, sprawia, że są to historie oryginalne, ciekawe. Dlatego jednym słowem polecam Wam tą książkę. Ja, kiedy ją przeczytałem, szczególnie po zakończeniu, po różnych zwrotach akcji, byłem naprawdę, naprawdę zadowolony. Mogę nawet chyba powiedzieć, że jest to najlepsza książka, którą przeczytałem w wakacje, a w wakacje przeczytałem 20 książek, więc coś to powinno znaczyć. Na uwagę zasługuje tutaj również wydanie, ponieważ w tym roku wydawnictwo MAG ponownie wydało Z mgły zrodzonego w twardej okładce, bardzo ładnie według mnie ilustrowanego, nawet tutaj mamy o taki sznureczek. Możliwe, że większość z Was nie wie, ale Z mgły zrodzony lub jak to jest w oryginalnej wersji trylogia Ostatniego Imperium, jest to właśnie, tak jak powiedziałem, trylogia. Więc w najbliższym czasie możecie się spodziewać na kanale recenzji następnej części Studni Wstąpienia. I tutaj chcę przejść do części takiej nowej, że tak powiem, <laughs> czegoś, czego jeszcze nie widziałem na polskim booktubie. Chcę się z Wami czymś podzielić, tylko bierzcie to oczywiście z przymrużeniem oka. Stworzyłem taki dział, który będzie w tej chwili i nazywa to się Obsada. Czyli jednym słowem, kogo ustawiłbym w jakich rolach, gdyby Z mgły zrodzonego ekranizowano. Tylko oczywiście tu mówię, że to są osoby bardziej, które ja sobie wyobrażałem, czytając książkę. Może to trochę odbiegać od opisu autora, ale polecam Wam zapoznanie się z tymi typami, ponieważ niektórzy aktorzy, szczególnie jeżeli zna się ich z różnych innych produkcji, kiedy czyta się tą książkę i wyobrażając sobie ich w tych miejscach, fabuła naprawdę staje się dość ciekawa. W przypadku Z mgły zrodzonego mam jakby trzy typy, tak naprawdę tylko do trzech bohaterów wybrałem konkretnych aktorów, a więc jest to oczywiście Kelsier, główny bohater, i w jego roli widziałbym Ryana Kelly'ego. Będę Wam pisał tutaj wszystkie te nazwiska, gdybyście nie zrozumieli mojej wymowy, a nie chcę wklejać obrazków ze względu na prawa autorskie. Następną osobą jest Marsh i w roli Marsha widziałbym tego aktora. Tutaj macie napis, ponieważ trudno mi trochę wymówić to nazwisko i już pewnie jesteście w stanie zgadnąć, jaki serial oglądam. Oczywiście po tych dwóch pierwszych aktorach. I teraz trzecia osoba mi się wydaje najbardziej śmieszna, ponieważ z charakteru, przynajmniej z tego, co widać w mediach, w ogóle nie pasuje na rolę ostatniego imperatora, ale jakoś wyobraziłem sobie ze względów wizualnych go w tej roli i jest to Mitch Grassi z Pentatonixu. Osoby, które przeczytały książkę, zapraszam do bonusów, w którym wyrażam swoją opinię, ale już ze spoilerami dotyczącego całego Z mgły zrodzonego. Macie tutaj miniaturkę oraz oczywiście link w opisie. To by było na tyle. W przyszłości w tym miejscu, z którego ja do Was mówię, będzie poprzedni odcinek. Dookoła macie też linki do różnych moich kont na serwisach, do których serdecznie zapraszam. No i jak widzicie na górze, to zamierzam w najbliższym czasie zrecenzować. Więc w sumie to by było na tyle.